Cześć, witajcie, ja jestem Neksu, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Na wstępie chcę powiedzieć o moim Snapchacie, którego macie teraz na ekranie, w opisie i w komentarzu, neksu zero jakby co. Jeżeli ktoś jest ciekaw, co robię poza YouTube'em lub jak wyglądam, możecie mnie dodać. I co, kolejny film pojawi się za trzysta pięćdziesiąt godzin. Każdy dziesięć łapek skraca czas czekania o godzinkę, a każdy komentarz o minutkę. Także ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Zaczniemy sobie od chyba bardzo dobrze znanego wam filmu, bo jest to jeden z większych wirali. Generalnie w jakiejś japońskiej lub chińskiej miejscowości najzwyczajniej w świecie przejeżdżały sobie auta, jednakże owa ulica znajduje się tuż przed górami. I niestety, ale dla jednej rodziny, która znajdowała się w aucie, mogło skończyć się to tragicznie. Jednakże mieli oni aż nadmiar szczęścia, zresztą zobaczcie sami, co się wydarzyło. Ten film przedstawia pilota, który znajduje się na lotnisku i prawdopodobnie podchodzi do startu, jednakże to, co się wydarzyło po chwili, przeszło moje najśmielsze oczekiwania. Pilotowi zabrakły centymetry, a nawet milimetry do tego, aby stracił głowę. Zresztą zobaczcie sami.
I guess I get it, get it. But what you did wrong, I won't forget it, get it. At each other every day, but you know we make up in the dark.
Zima, góry i narty. Nawet fajne połączenie. Jednakże dla tego mężczyzny jego zjazd z góry skończył się prawie śmiertelnie. Miał on wiele szczęścia, że nie skończyło się to o wiele gorzej. Generalnie gdy cofał się nartami, nie zauważył tego, że jest na samym zboczu góry, przez co runął na ziemię, odbijając się kilka razy od skał, czy też od śniegu. Szczerze nie wiem, jakie obrażenia miała owa osoba, jednakże po całym upadku stał i pojechał przed siebie. Na prawdziwych przyjaciołach, przyjacielach można polegać i w tym wypadku jeden z chłopaków miał ogromne szczęście, że obok niego był jego przyjaciel. Generalnie chciał on przeskoczyć nad klifem, niestety, ale jego jedna noga się poślizgła i prawie spadł w dół, w przepaść. Jednakże chwycił go jego znajomy i uratował mu tak naprawdę życie. Także to by było na tyle, jeżeli tutaj wytrwałeś, napisz w komentarzu wytrwałem lub wytrwałam i słuchajcie, jutro może nie być filmu. Jeżeli filmu po prostu nie będzie, to nie miałem po prostu czasu go zrobić, ponieważ będę w podróży do Katowic, także albo słyszymy się jutro, albo słyszymy się dopiero w czwartek, także życzę wam miłego popołudnia, wieczoru, czy też poranka, zależy kiedy to oglądacie. Trzymajcie się, na razie, cześć.